Cześć kochani, dzisiaj zajmiemy się takim oto produktem. Kółka boczne z Decathlonu. E, no właśnie, mam rower szesnaście cali, chciałam synkowi przyczepić do tego rowerka. Okazuje się to awykonalne, ponieważ tu jest napisane, takie ładne kółeczko, widzicie? E, że jest kompatybilne do Btwinów, ale niestety do innych rowerków niekoniecznie. I niestety mają rację, ponieważ tu jest taki element, który należy wsadzić tutaj do tej śruby. I jak widać na załączonym obrazku, to nie wchodzi, bo śruba jest za gruba. Właśnie się wybieram do serwisu rowerowego. Mam nadzieję, że jakoś poszerzą ten otwór albo zwężą tą śrubę, nie wiem, tak żeby to pasowało. Dam Wam znać, czy to się udało i czy w ogóle jest sens nie oddawać takich bocznych kółek, gdy się kupiło niewłaściwe. Także zaraz nagram drugie wideo. Witajcie kochani, sukces, zobaczcie, koła są przymocowane. Wystarczyło, tak jak sądziłam, powiększyć tylko otwór w tym metalowym elemencie kółek bocznych, nasunąć na śrubę oryginalną, która była już z rowerem i wszystko się bardzo mocno, stabilnie trzyma. Także koła Decathlonu do rowerków B Twin pasują również do innych rowerów szesnaście cali po delikatnej przeróbce. Także polecam, trzyma się mocno i stabilnie.